Agnieszka Hałas, program Powiększenie. Witam Państwa serdecznie, a dziś Państwa i moim gościem jest Jerzy Nowak, szef klubu Piekarnia Cicha Kobieta oraz organizator festiwalu Lotto Jazz Blues Festival. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak, próbuję sobie przeglądać ym, repertuar i muszę przyznać, że jestem pod wielkim wrażeniem nazwisk, jakie udało się zgromadzić na festiwalu. Niedawno odwiedził Zieloną Górę Marek Napiórkowski, ale przed nami jeszcze choćby występ Wojciecha Karolaka, Włodzimierza Nahornego, tudzież brata Micka Jaggera. Jakim cudem udało się zgromadzić takie gwiazdy? Czy na nie działa tylko argument finansowy, czy jeszcze inny?
<laughs> Jeśli chodzi o argumenty finansowe, to może pomińmy to milczeniem. <laughs> No, w naszym przypadku na pewno argument finansowy tutaj nie, nie, nie działa. No cóż, że tak nieskromnie powiem, bez fałszywej, że tak powiem, jakiejś tutaj skromności i kokieterii, że jesteśmy postrzegani jako dobry klub. I Zielona Góra, ale też i Piekarnia Cichej Kobiety jest postrzegana jako dobry klub, w którym dobrze się gra, dobrze jest się przyjmowanym. Ta gościnność staropolska, którą serwujemy, ma sens. Ma sens, to nie z wyrachowania. Koleżanka małżonka dobrze karmi artystów, ale jak oni dobrze zjedzą, czy przed, czy po koncercie, to, to potem też są w innych całkiem nastrojach i odpłacają się zawsze za tę gościnność bardzo dobrym graniem. I fama idzie trochę po Polsce, trochę nawet poza granicami, także nawet w Chicago mamy dobre notowania, bo tam i Muddy Waters, i e, Kate, mm, zapomniałem teraz nazwiska, e, i w, i w i, Sugar, Sugar Blues, no to, to są Sugar Blue, to są ci ludzie, którzy dobrze mówią o, o, o naszym klubie, o naszej publiczności też. Marek Napiórkowski był ostatnio, no, w czasie tego koncertu, zresztą wszyscy muzycy po koncercie byli zachwyceni publicznością. I ilością, i odbiorem, i zachowaniem, i spontanicznością.
Ale nie sięgajmy aż za ocean, bo my chyba tego środowiska jazzowo-bluesowego naszego lubuskiego nie mamy się co wstydzić. Tu też pojawią się gwiazdy.
Tak, i chciałem powiedzieć, że oprócz i e, Marka Napiórkowskiego i Wojtka Karolaka. Gościliśmy też Roberta Chyłę i jego muzycznych kolegów Jest for Jazz. Także
A przed nami jeszcze Good Morning Blues choćby.
Good Morning Blues. Good Morning Blues z, z świetnym, naprawdę doskonałym e, gitarzystą bluesowym Filipem Kozłowskim, który grywa na wyspach dużo i często i który mm, potrafi grać bluesa, bo nie wszyscy potrafią, tak? Są gi- gitarzyści, którzy kombinują trochę rockowego grania, trochę jazzowego czy jakiegoś. On gra czystego bluesa, no, absolutnie genialnie to robi.
Ale tutaj też bardzo urozmaicony repertuar, chociażby na majówkę przygotowaliście aż dwa koncerty pierwszego i czwartego maja. Na początku taki old school jazz, wracamy do lat pięćdziesiątych chicagowskich, później wspomniany brat Micka Jaggera, Chris Jagger.
Tak. Tak, no, Nicky Bass to świetny amerykański i wokalista i gitarzysta, który no, pochodzi z Kentucky i grywał z, z wielkimi tego świata, bo z Jamesem Brownem, z Ike'em i Tiną Turner, z Whitney Houston, więc no, z dobrymi muzykami <laughs> powiedzmy. A rzeczywiście nagrali razem z doktorem Bluesem, czyli Krzysztofem Rybarczykiem i z Soul Revision zespołem, nagrali płytę Tribute to Old School Chicago Blues Masters w ubiegłym roku i została ta płyta okrzyknięta najlepszą płytą bluesową w Polsce. Także no, koncert zapowiada się, jak i wszystkie i przed, i następne, bardzo dobrze. No, to są już muzycy, którzy nie zawodzą, którzy grają i uczciwie, ale też na najwyższym poziomie artystycznym.
Zaznaczmy też, że nie wszystkie koncerty odbędą się w piekarni Cichej Kobiety, uciekacie do Letnicy.
Uciekamy my w, z koleżanką małżonką, ale też i z, ze stowarzyszeniem, które w, w gminie istnieje. Kochamy to miejsce. Zresztą ratowaliśmy je wspólnie z, z władzami gminy i, w, i no, Letnicki Majątek Artystyczny i zbór poewangelicki jest absolutnie doskonałym miejscem. Zresztą tak się stało i nic tu żeśmy nie kombinowali, aranżowali. Potem to dopiero wyszło, że koncert majowy Chrisa Jaggera to jest dokładnie dziesięć lat. dziesięć lat temu był ze, swoim, ze swoimi muzykami i z Irlandii bodajże, nie wspomnę już teraz jeszcze z kim.
Irlandczykiem na pewno, i grali tam, no wspaniały wtedy koncert zagrali, było to takie wydarzenie muzyczne i po dziesięciu latach, równo, bo dziesięć lat temu w maju grali. Teraz z zespołem Buraky, to jest nazwa taka sobie, ale jest to folkowo-bluesowa kapela, formacja z, z Wrocławia.
Będzie folkowo.
Zresztą grali z, też z, z, z świetnymi brytyjskimi i amerykańskimi muzykami. Mają tam bardzo bogate instrumentarium, bo jest i harmonia, i skrzypce, i harmonijka, i mandolina, więc to będzie takie bogate w brzmieniu granie. No a poza tym, no cóż, Chris Jagger to brat, ale przede wszystkim świetny muzyk. No.
No muzycznie utalentowana rodzina.
No tak, tak. No jeden trochę bogatszy i sławniejszy, ale tak to zazwyczaj bywa, że jeden bardziej, drugi mniej. Ale jeśli chodzi o muzykę, to podejrzewam, że temperament mają podobny, a do tego wszystkiego brat i Rolling Stonesi występowali gościnnie na, w czasie nagrań i na płytach, które, których autorem jest Chris Jagger.
Wy tak dawkujecie te muzyczne przyjemności, bo festiwal potrwa aż dwa miesiące. Czy to pierwsze tak duże jazzowo-bluesowe przedsięwzięcie?
Nie, dwa lata, od dwóch lat już się toczą te, te, te wiosny jazzowo-bluesowe. Ta może jest najbardziej taka spektakularna, w związku z tym, że miasto nas średnio lubi, więc zawzięliśmy się i chcemy pokazać miastu, że, że bez pomocy miasta jednak jesteśmy w stanie coś zorganizować. Jak sama nazwa wskazuje, Lotto Jazz Blues, mamy sponsora strategicznego, tak się to teraz nazywa, i ten sponsor strategiczny na tyle nam pomógł, że możemy to realizować. Są też jeszcze inni, którzy nas wspomagają. I po prostu też się tak złożyło, że otrzymaliśmy trochę propozycji, jak gdyby też i nasze jakieś były pomysły. Rozkłada się to w czasie, bo podejrzewam, że takiej dawki dziewięciu koncertów w przeciągu pięciu dni nikt by nie strawił, a poza tym też i ciężko by było organizacyjnie to, to przeprowadzić.
No i na pewno finansowo będzie nam łatwiej, kiedy ten bilet kupimy sobie co dwa tygodnie, a nie codziennie.
Tak, oczywiście, oczywiście.
Ale tutaj ten blask gwiazd aż bije po oczach.
No tak, bardzo taka była trudna historia z Adamem Bałdychem na przykład.
Marianna, który też przyjedzie, on będzie w czerwcu, tak? Na początku czerwca się pojawi, ale jeszcze przed nim w maju Marianna Wróblewska z, Włozi- z Włodzimierzem Nahornym.
Tak, tak.
Ta Marianna Wróblewska to może Nie wszystkim wtajemniczonym znane nazwisko, ale ona jeszcze w latach siedemdziesiątych została okrzyknięta najbardziej obiecującą, a najbardziej no, zdolną jazzową wokalistką Polski.
Tak, to, to świetna wokalistka, może potem trochę zapomniana, czy może grywała gdzie indziej, nie, nie, szczerze mówiąc nie wiem, ale w, z panem Włodzimierzem postanowili wrócić, przygotowali specjalny program, który z powodzeniem już przedstawiali w, w, w paru klubach w Polsce. No my jesteśmy którymś tam, ale nie ostatnim i w, to legendy jazzu no, polskiego, więc wydaje mi się, że to też dodatkowa taka atrakcja, tak? No bo poziom artystyczny, no pan profesor Włodzimierz Nahorny na pewno będzie grał świetnie, tak? Pani Marianna zaśpiewała równie dobrze, ale też i w, ja nie twierdzę, ja absolutnie nie życzę, ale może to być takie artystyczne spotkanie jedno już z nielicznych, tak? No, czas jest nieubłagany dla wszystkich. A poza tym, no nie przypominam sobie, żeby Nahorny występował, czy pani Marianna występ, Wróblewska występowali tutaj w ostatnich latach w Zielonej Górze. Więc jak gdyby przypomnienie tych postaci świetnych skądinąd.
A po tym wokalnym projekcie znowu wchodzimy w zupełnie inny klimat, pianino i właśnie Bałdych.
Będzie, w, będzie, będzie w pianino, ale przede wszystkim skrzypce, bo Bałdych na pianinie bardzo dobry zresztą muzyk Paweł Tomaszewski, a z kolei Bałdych no, to człowiek, który już robi niesamowitą karierę wręcz, pomimo młodego wieku. Zaraz po naszym koncercie lecą do, do Niemiec, tam jakieś tournée europejskie się rozpoczyna. I w, no cóż, tak niechcąco zrobiło się w, w ten sposób w czasie tej wiosny, że trzeciej zielonogórskiej wiosny jazzowo-bluesowej, bo tak to się nazywa, w podtytule, że będziemy mieli przekrój właściwie taki, trzy pokolenia muzyków jazzowych, tak? No bo Bałdych najmłodszy, potem Napiórkowski z Herdzinem, Pierończykiem, no to druga ekipa. No i potem legendy, to już wspominaliśmy, Nahorny, Wróblewska, Marianna Wróblewska może tak, Włodzimierz Nahorny, ale też i Henryk Miśkiewicz, no to już jest ta kategoria wiekowa, że tak powiem, ten najstarsi ci muzycy.
No i dzięki temu zobaczymy, jak się ten polski jazz ma.
Czyli dajmy się porwać jazzowi, bluesowi tej wiosny. Jerzy Nowak był naszym gościem.
Bardzo miło.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam jeszcze bardzo serdecznie na premierę programu Zielona Kultura w piątek o godzinie osiemnastej, bo mamy dla Państwa konkurs i do wygrania są podwójne wejściówki na jeden z koncertów. Dziękuję, do zobaczenia.